Witajcie, moi drodzy, to znowu ja, wasz dexomi i kolejny poradnik z BOOMfinity. Dzisiaj nadal jestem w katarze, ale nie macie się co martwić, dochodzę już do zdrowia, więc zaczynajmy. Na samym początku oznaczmy bota, żeby sprawdzić, czy działa. Odpisał, więc dochodzę do fundamentalnej konkluzji, że działa, więc tak, użyjmy komendy do ogłoszeń. Piszemy nasz prefiks i bc. Potem prefiks bc create i teraz już bez prefiksu możemy pisać bc text. Teraz wpisujemy tekst ogłoszeń, jaki chcemy umieścić w naszym ogłoszeniu. Teraz piszemy komendę bc color i umieszczamy kolor, jaki chcemy, żeby miała nasza wiadomość. Jak widzicie, bot automatycznie wszystko ustawia, dlatego teraz dodajemy kanał komendą bc channel, oznaczamy kanał ogłoszenia. Teraz dodajemy duży obrazek pod wiadomością. Ja mam akurat taki. Następnie mniejszy obrazek komendą bcs image i teraz dodajemy rolę, którą bot będzie oznaczał. Teraz klikamy komendę bc send i bot wysyła naszą wiadomość na kanał ogłoszeniowy, przy czym kończy naszą najcięższą i najnudniejszą pracę i możemy być szczęśliwym właścicielem serwera Discord.
Ja już słyszę, że pan umie gwizdać, ja też umiem, ale jak pan jest taki odważny, to niech pan pójdzie na spotkanie z Jarosławem Kaczyńskim. Niech pan tam spróbuje gwizdnąć albo się w ogóle pojawić.
Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie pokazał wam najlepszego, troszkę łatwiejszego sposobu na przygotowanie wiadomości na stałe. Na samym początku musimy napisać komendę bc panel i kliknąć w drugi link. Przeniesie nas do naszej strony internetowej. Klikamy ustawienia ogólne, zjeżdżamy troszeczkę niżej i teraz wybieramy. Wybieramy kanał, na którym znajdą się nasze ogłoszenia. Wybieramy kolor, jaki nam tylko pasuje, na przykład czerwony. Wklikamy URL naszego dużego obrazka, który zawsze będzie wyświetlał się pod naszymi ogłoszeniami, pod naszymi wiadomościami i klikamy, również dodajemy URL małego obrazka, który również się będzie teraz wyświetlał już zawsze. Dodajemy rolę do oznaczenia, żebyśmy nie musieli oznaczać cały czas sami. Jak widzicie, bot wszystko zapisuje, więc również nie musicie się martwić, że czegoś zapomnieliście zapisać. Teraz klikacie komendę bc create, piszecie tekst ogłoszenia. Jak widzicie, wszystkie już obrazki, kanał i ping macie dodany, więc nie musicie się martwić. Dodajecie tylko tekst do ogłoszenia.
Klikacie komendę BC send, no i bot automatycznie już wszystko wysyła na nasz kanał ogłoszeń. No i tym sposobem poradnik kończymy.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Na ciebie, króle, prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. Padniemy na twarz przed tobą, wierząc, żeś jest pod osobą chleba i wina.
To należałoby to szanować. No, kto by coś takiego, komu by to w ogóle do głowy przyszło? No mamy to, więc proszę Państwa, ale historia ma to do siebie, że się zmienia. No może pójść to i w drugą stronę. I na to liczę. Dziękuję Państwu. Dziękuję.